Cześć wszystkim! Dzisiaj sprawdzimy sobie, moi drodzy, tak zwane pizze premium. A co mnie sprowokowało do tego tekstu? Te dwie z przodu, czyli pizzę nieprawdopodobnego, najlepszego krytyka kulinarnego w Polsce, cieszącego się niesłabnącą chwałą. I bardzo dobrze, pana Makłowicza. Zobaczymy sobie, czy jego gotowe pizze staną w szranki zwycięsko z tymi dwoma, czyli z Lidlem i z Biedronką. Sprawdzamy.
Sesor. Co?
<laughs> Sesor. Oj, chłopaczek nieobudzony. No mów coś!
Ten serek też w porządku.
Nie, jednak nie, odwołuję to. <laughs> Jednak cisza. Powiem wam szczerze, że słyszałem, że te pizze cieszą się naprawdę wielkim rzutem. Co tu mamy? Jak to jeść? Co mam robić?
Dostałeś kawałeczek taki wycięty pizzy z prawej twojej strony.
Tu.
Tak, obok jest cała, ale no to jej no.
Dobra. To od całej.
Może.
<laughs> No to zobaczmy. Pierwszą. Ładnie pachnie. Ma taki kawałeczek naprawdę jak dla jakiegoś małego Simpsona. Co ty zakroił? <laughs> Pachnie trochę salami, ale już patrzymy. Mhm. No trochę gumowiata, ale nie jest źle. To są takie pizze, nie takie te chamskie, familijna, taką co się kupuje za 2 kilo 10 zł. Ta kosztuje chyba które więcej, gdzieś 16, co?
Mhm.
Ale co my tu mamy? Niezła szynka. Czy to co tu jest? Ser też w porządku. Ciasto mało chrupkie niestety. Nie jest totalna zaklej morda, absolutnie. Może nastawiałem się na coś lepszego, kiedy mówiłem o pizzach premium ze sklepu, bo trochę chciałem dzisiaj to odnosić do takich standardowych pizzerii. Troszkę brakuje sosiku. I to jest duży minus pizzy. Jeżeli brakuje sosu do pizzy, która aspiruje do miana tych na oliwie, to trochę słabo. Plusy. Fajnie słona, dobre ciasto, choć szkoda, że nic nie pochrupało albo nie było takie jak w Neapolitanie. Ale koniec końców, jak na gotowca, moim zdaniem jest to ok. Siódemka. Kurna, nie powiedziałem, czy to od Makło, czy nie. Ale dałem dupy. Ale wygląda ładnie. Nawet nie, to jest taka duża szynka prosciutto chyba. Pizza z szynką szpek. Prawdziwa włoska pizza na cienkim cieście z wysokim brzegiem. No, chcesz spróbować? <laughs> No niezła. Ja bym chciał, żebyś spróbował, będziemy mieć taką, wiesz,
Dobra, to jest dla mnie kawałek.
To jest dla ciebie kawałek. Podgryź, podgryź sobie. Ale zjadł, patrzcie.
No nie wiem, rzeczywiście dla mnie za sucha.
Coś tu...
Brakuje czy sosu, czy coś, no.
Ale jak brakuje sosu w takiej pizzy, to znaczy, że to jest jakiś błąd.
No.
Bo tutaj nie powinno brakować. No chyba, żebyśmy to dolali oliwą i może wtedy by zyskała na wartości. Aczkolwiek tak jak mówię, kupujemy gotowy produkt z Biedronki. Na pewno nie rozpoczęliśmy źle. 7 punktów. Tutaj tak Scooby-Doo wyczuwa, że chyba jakimś baranem leci. Czyli to są już lepsze składniki po samym zapachu. To jest salami, albo pikante, albo jakieś. Ojej, opada.
Mhm.
Ale to już jest ten, ja wiem, że to jest włoska włoskie salami, czuć momentalnie. Ale ja kurczę, no pomimo mojej całej miłości do tego kraju, to nie bardzo. Zdecydowanie bardziej słona. Ciasto tutaj mięciutkie, salami pikante z tego co myślę. Po gardziełku nawala.
Dla ciebie minus.
Dla mnie minus, dla mnie minus. No, czuć baranem, czy wiecie o co mi, czy osłem, po prostu czuć, że to jest taki specyficzny rodzaj tego salami. Ja nie bardzo właśnie za tym przepadam, ale w innych fragmentach lepiej wypada.
Sesor. Co?
<laughs> Sesor. <laughs> Oj, chłopaczek nieobudzony. Troszkę jeszcze żyje, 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 żyje piątkiem. Jeżeli chodzi o sor, to... A sor to mogę trafić. Nie. Nie jest jakaś rewelacyjna, ale no jest lepsza niż poprzednia. Na pewno ciasto jest bardziej dopracowane, bardziej chrupkie. Natomiast to salami może wielu osobom przeszkadzać. Jeżeli mówimy o tym, że chcemy odwzorować smak jak z włoskiej pizzerii, to myślę, że tutaj jesteśmy dużo, dużo bliżej. Przez po prostu jakość składnika położonego. A ciasto, no bardziej chrupkie, no po prostu lepsza kompozycja. Ale no mi to salami nie odpowiada. I to uważam, że to jest właśnie to. No, ale ja od razu czułem, bo wiedziałem po czym? Po salami. Z sorem. <laughs> Ogólnie bardzo tłusta, nie? Wylewa się. No ogólnie ma to posmak takiej pizzerii, nie?
Ma. Dobra.
Stefan, dobra? Smakuje ci?
Smakuje. Bardziej na pewno.
Bardziej niż tamta. Też tak uważam. No tutaj byśmy mogli wlecieć z jakimś taką oliwą. Ja wiecie, jaką najbardziej oliwę lubię? W ogóle zajebisty patent. Jednej z poznańskich pizzerii ją odkryłem. Znaczy jego ten patent. Jak macie oliwę i pewnie używacie parmezanu, włóżcie skórki parmezanu do oliwy. Na tydzień i macie perfekcyjną oliwę parmezanową. Naprawdę, no mistrzostwo świata. Czyli tą końcówkę, którą już nawet nie można zetrzeć, wkładamy. Kolejny parmezan czy grana wkładamy. I genialna rzecz. Absolutnie ręczę za nią. No myślę, że 8 punktów można przyznać, pomimo niedobrego jak dla mnie tego salami. Ale cała kompozycja no jest autentycznie lepsza.
Ładnie pachnie. Tak na słodko. Wydaje się taka twardsza.
Mogła troszkę dłużej siedzieć w piekarniczku.
Ta?
Mhm.
Ale dobrze. Bardzo chrupkie ciasto. Fajny, mokry środek. Jakoś nie wiem dlaczego, ale czuję tutaj smaki paprykowe. Albo suszone pomidory. Ale to absolutnie najmniej mająca wspólnego z takimi włoskimi smakami. Choć wcale nie wypada źle, jeżeli chodzi o smak, bo grają mi te nuty kwaskowe z troszkę słodszym ciastem. W ogóle nie jest słona, tak jak pana Roberta poprzednio była bardzo słoną pizzą. To było mocno wyczuwalne, tak tu nie. No, nie będę ściemniał. Dosyć mi ona leży.
Ale jakbyś dostał taką w restauracji.
Nie, no to trochę bym się zdziwił.
No.
Trochę bym się zdziwił, bo to na pewno nie jest taka restauracyjna, nawet nie chamsko restauracyjna, tylko to jest taka... Trochę nie wiadomo, o co w niej chodzi. Pomidorki tutaj. Dobrze. Albo nie wiem, co to jest. Ale te takie nuty słodkie z tym delikatnym ciastem dobrze grają. Plus ta chrupkość leży mi. Naprawdę mi leży. Ale nie jest to pana Makłowicza pizza. Tak bym stawiał. Stawiam, że to jest w ogóle z tego trzeciego sklepu, czyli była Biedronka, no to to jest Lidl. Tak bym powiedział. Trochę ten.
No troszkę dłużej, no.
<laughs> A są pomidorki! No właśnie i mówię, że te pomidorki coś... Ale czuję taki aromat drewna. Niezła. Trochę mniej w piekarniku, choć wcale nie jest źle, ale tutaj to mi leży. To jest taka pizza margherita mozzarella di latte di bufala. Mozzarella z mleka bawolego krojonymi marynowanymi pomidorkami koktajlowymi na podpieczonym spodzie z sosem pomidorowym i serem mozzarella. No.
Ten sos pomidorowy to im się udał. Jasne.
Udał, nie? Fajnie taki z taką słodycz daje.
Tak, bardzo przyjemny.
Tak. Nie, naprawdę ona mi leży. No. Fajnie, słodko nadaje rytm. No mów coś! <laughs> Jak w miodowych latach. Mów coś! Siadaj! <laughs>
Ten serek też w porządku.
Nie, jednak nie, odwołuję to. <laughs> Jednak cisza. Nie no, powiem wam szczerze, że w porządku. Ten serek też w porządku. <laughs> O, i to za zawsze będzie wyglądało. Mówiąc już tak teraz poważnie, to serek też w porządku. Nie, mi ogólnie leży ona. Bardziej mnie zastanawia to, że pizze takie te premium mrożone Są super blisko co do takich osiedlowych pizzerii. To mnie zaczęło zastanawiać. Wolałbym, jak Boga kocha, zjeść taką, niż takiego Mietka, który mi położy produkt seropodobny, szlag wie, jak to będzie wypiekane, tu chociaż spełnia to jakieś normy. Mówię wam poważnie. W oczekiwaniu na kolejną, która się piecze, pomyślałem sobie o jednym. Wejdźcie na IG albo damy też post na YouTubie i zagłosujcie, zobaczymy, kto jaką pizzę wybierze, bo jestem bardzo ciekaw waszych opinii. One są tutaj absolutnie kluczowe. Może to też innym osobom rozjaśni, która jest najlepsza. A ja daję teraz następną. Idziemy? Znaczy idziesz? Wziąć? Nie.
Weź ty. Pójdź ty.
To ja pójdę, zobaczę, co to jest, a później ocenię. <laughs> Ładnie pachnie. Kurde, coś tu się polepszyło, nie?
Też tak uważam. W sensie, jak spróbowałem sobie, to jakoś inaczej sobie wyobrażałem smak tych pizzerek.
Ale gorące. Mhm.
A tu już bliżej pizzy niż pizzerek.
Oj, ale tu... O, tu jeden składnik tak psuje wszystko. Mamy salami pikante. I mamy albo oliwki, albo coś innego, gorzkiego, co totalnie załamuje smak i wypada ta pizza tragicznie. Przynajmniej dla mnie. Ciasto. To jest to znowu mało słone. Nie smakuje mi ta. Przez ten jeden składnik, który totalnie spierdzielił wszystko. Ale jeszcze raz damy szansę. Mhm. Nie. Tu jest dupa. Ta kompozycja nie gra. Ktoś pożałował na jednym składniku i wszystko się spieprzyło. Chyba nie jest to pizza pana Makłowicza, dlatego że nie widzę podobieństw z poprzednią. Nie no, papryka... <laughs> Nie no, papryka chyba nie. Oliwki. Papryka?
Jest, jest. To co psuję? To czy to?
No już ci mówię. To moim zdaniem to.
Ale to nie lubisz ogólnie, czy...
Bardzo lubię.
Aha. <laughs>
Może bardzo to przesadziłem, ale lubię. No tragiczne. Papryka? Pizza pepperoni z papryką i oliwkami. No bój się Boga. W ogóle ile taka pizza ma kalorii? Jestem bardzo ciekaw. W porcji kalorii mamy 530. No tak. Nie, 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 nie. Tej nie kupujcie. To jest oczywiście moje subiektywne zdanie, a to jest test konsumencki. Out. Najgorsza. 2 punkty. Bardzo słaba. Dziękuję bardzo. Całe rączki. No to jedziemy dalej. Fajne to, podoba mi się. I nawet chyba częściej będę to kupował.
Tamtą poprzednią szczególnie.
<laughs> Mhm.
No tutaj jest zalepioch. Bardzo tłusta, bardzo mokra, trochę chrupiąca, ale tu, jak ją jem, to czuć naprawdę, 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 że jest to najlepiej odwzorowana pizza jak z włoskiej restauracji. Bezapelacyjnie. I zgadza się skład, i zgadzają się składniki, i zgadza się ciasto. Czy jest to mocny konkurent co do takiej pizzy, jakbyśmy poszli do lokalu? No oczywiście, bo to ciasto nigdy nie będzie takie jak tamto. Ale namiastką pewną będzie. Ale czy wybierałbym to idąc do sklepu? Nie wiem, bo to też nie jest w 100% wyznacznik. A to jest pan Makłowicz na pewno. To idą wszystkie pieniądze, ale jest to smak margarita? Nie, to jest gorgonzola. Czyli tak zwane cztery sery.
Tak jest.
No ładnie pachnie, no wygląda też bardzo ładnie, prawda? Brzegi. Tutaj lekko podprzypalana, zarumienione, lekko wyrośnięta, choć bardziej przypomina focaccię. Nie no dobra, okej. Ta dostanie również 8 punktów, ale to nie będzie coś, co mnie, jak nie wiadomo, nieprawdopodobnie zgniecie. Ale jest to bardzo dobra pozycja. Troszkę oliwy i jesteśmy, choć tamta chyba bardziej. Ale one są do siebie bardzo, bardzo podobne. Pomimo wszystko, pomimo tego, że tu jest dużo, dużo, dużo więcej tłuszczu. Choć ja quattro formaggi jakoś zbytnio często nie zamawiam. No to panie ekspercie, w porządku, w porządku.
Zobaczmy.
Czuć ogólnie, że w innej lidze troszeczkę chodzimy.
Mhm. Głównie przez składniki.
Tak, no ale czuć, że to jest innego kalibru pizzerka. Nie ma co gadać, nie ma co gadać. Coś innego nie każdemu będzie odpowiadała, pomimo że tamta salma była dla mnie fatalna. Ta quattro formaggi to nie jest mój szczególnie wybór.
Ale co ciekawe, bardzo podobnie cenowo. To jest złotówka różnicy.
Pomiędzy tamtą a tą?
No, to jest pomiędzy w ogóle wszystkimi, to jest około złotówka, 2 złotych.
Wszystkimi. Tylko że czekaj, bo ta, panie kolego, ma 390 gramów, a ta ma 430. No nie, to prawie jedno i to samo. To można powiedzieć, że w jednej cenie chodzą. Jeszcze jedna, czy jeszcze ile?
Jeszcze dwie.
A jeszcze dwie. Dobra, jedziemy. Ale dzisiaj glutenowo zażarłem się trochę. Najpierw trzeba obwąchać. Tak. Trochę zaklej morda znowu. Fajna szyna. Coś tak jakby grzybami. Mhm. To jest chyba pozycja raczej znana. Prosciutto e fungi. Czy się nie mylę?
Nie.
Nie. To jest ta z Biedronki. Kurczę, jak mi za pierwszym razem ją ugryzłem, to mi podlatywała. Teraz już coraz mniej. I się zastanawiam, czy to jest przeżycie materiału, przerzucie, czy co? Ale no teraz już mniej. Nie kładzie na łopatki. Jest taką zwyczajną. Co prawda fajniej, że to ciasto trochę inaczej wygląda, ale no chcę być szczery i obiektywny. No nie dam jej dużo punktów. Pomimo że kompozycyjnie to jest moja chyba ulubiona. Ja najczęściej taką zamawiam, albo po prostu margaritę. To są dwie moje ulubione.
No to coś tu nie siedzi.
No, coś tu nie siedzi mi.
Ale co?
No nie wiem.
Nie, no musisz coś powiedzieć nam.
Taka buła. No tu ładnie tu wygląda, choć te pieczarki takie jakby mrożone. W sensie marynowane. Wiem. Wszystko zlepia się w jedną całość. To nie jest tak, że macie ciasto, na to sos i składniki, to jest wszystko w różnych warstwach, tylko to lepi się w jedną rzecz. I przez to mi to nie odpowiada. Odkryłem. O, widzicie, tutaj ta nawet jest. No ale zobacz, może tobie podjedzie. Nie czuję, że to jest tak jak w pizzy, no wiecie, nawet możecie, jak się postaracie, to sobie przełożycie szynkę z kawałka na kawałek. Tu to jest raczej niemożliwe, bo musiałbym... O, właśnie o tym mówię. Zlepiona.
Ale też taki duścioch.
Tłuścioch. Zlepiony tłuścioch.
Tak, i w ogóle nie czuć sosu tutaj. Czy jest jakikolwiek położony? To mi nie siedzi.
Wierznie. Wydaje mi się, że to będzie bardzo podobne. 5. Bo zlepiony jestem, wiesz?
Prosecco na ten? Na sufitę?
No to ostatnia. Twardostan. Mhm. Szczepan Twardoch chciałby. Dobry pisarz. <laughs> Pizza pierwszej imienia Szczepana Twardocha. Szczepan Twardoch reklamuje pizzę.
A to dobrze, że pizza stoi, czy opada? Jak jest lepiej? Bo ta stała.
Jak w życiu.
Ewidentnie.
Raz stoi, raz opada. Dobra salma. Ładne przejście z tematu na temat. <laughs> Niezła. Bardziej chamska. Bezapelacyjnie. Ale nie wiem, czy właśnie tego nie oczekiwał. No jest lepsza, moi drodzy, niż tamta na pewno. To bez dwóch zdań. Tu czuć chociaż, że to chodzi, nie wiem, na różnych warstwach, a nie, że macie zlepioną papkę. Zwyczajna pizza mrożona. Nie premium. Nie. Bo nic takiego nie czuć. To jest pizzeria, to jest pizza, żeby jeszcze na nią nie patrzeć. Pepperoni. Pepperoni z Lidla.
Ale to nie jest deluxe?
Deluxe.
No, a uważasz, że jest deluxe?
Uważam, że <laughs> nazwa mi zawsze będzie bawić. Deluxe. Jak się dzwoni czasami po pokój hotelowy, nie? Dzień dobry, dzień dobry. No ja w sprawie tego pokoju, aha, a jaki? Deluxe? A to zwykły pokój, nie? Ale muszę nazwać Deluxe albo Superior. A tam po prostu dołożony ekspres do kawy. No wygląda to też tak, jak wygląda. Jak zwyklak. No ale cena nie jest porażająca. Z kiełbasą wieprzową dojrzewającą serem mozzarella i oregano. No to jaka to jest ta dojrzewająca? Napisali? Dojrzewającą, wędzoną, suszoną na podpieczonym spodzie z sosem pomidorowym. Tamta była lepsza. Tamta mi bardziej smakowała. Bardzo tłusta ona jest w ogóle. Jak tak nawet dotykam, to już widzę, cała się w ogóle szkli. No, bez tragedii, ale też nie jakaś bardzo, bardzo. No to rzeczywiście te od pana Makłowicza no mają zupełnie inny wymiar. Chodzi o jakby jakość pizzy. No ale mówię, no każdy szuka czegoś swojego. Podsumowanie.
A ocena.
A ocena? No też 5 musi do... No nie, no tamta dostała 5. No to 6. Chociaż dzisiaj te oceny takie trochę rozbieżne.
Podsumowanie.
Podsumowanie.
No i co? Wyszło jak wyszło. Jednak krytyk kulinarny to krytyk. Nie pozwoliłby sobie na włożenie takiego czegoś, co byłoby jedną zlepioną masą, albo twardą rzeczą, albo coś jeszcze. Wydaje się, że jednak pizze pana Makłowicza są najlepsze z tego zestawienia, ale tak jak powtarzam, jedni wybiorą, bo szybko, bo cena niezła i przy tym namiastka niezła restauracji. Drudzy powiedzą, że nie, bo to nie to samo, bo to... I zarówno ci, jak i ci mają rację. Tylko pytanie jest, w której grupie osób jesteście. Niezłe, z brakami i ogólnie jest to tak totalnie, totalnie pośrodku. Dziękuję, moi drodzy, za dzisiaj. Było mi niezmiernie miło po raz kolejny. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i jeszcze jedna kwestia. Oczywiście, jeżeli chciałbyś, to będzie mi absolutnie miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał na górze. Tutaj i później wejdziesz na dwa kolejne filmy dla ciebie. Jeden i drugi. Do następnego. Pa!